Stud.FM.
Stud.FM? Stud.FM.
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 Rozmowy niecałkiem kontrolowane.
Rozmowy niekontrolowane.
Niecałkiem kontrolowane.
O klockach z różnych perspektyw.
Rozmowy niecałkiem kontrolowane. O klockach z różnych perspektyw.
Rozmowy niekontrolowane. O klockach z różnych perspektyw.
Stud.FM. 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 Kolejnym.
No to będziesz piątym. Piąty jest kolejny, ale...
Nutka chciałaby w szóstym wystąpić.
No...
Nie no, zależy od tematu. Może mam pomysł.
Do szóstego, w szóstym będzie... Nie wiem, trzeba nad tymi plusami pomyśleć, bo to nie byłoby głupie rozwiązanie.
Ja myślę, że można by pomyśleć nad tematem na następny. Jeżeli będzie interesujący temat, to mnie zaprosić albo kogoś innego.
To ja do szóstego tematu proponowałbym omówić te minifigurki. Właśnie to, co TLG wyprawia w tym momencie, że sprzedaje tam jakiś zestaw i potem fani sprzedają dużo drożej. Tak jak na przykład z tym Mr. Goldem.
Ale kukus, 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 do szóstego odcinka to my już mamy mnóstwo tematów, chociaż, bo są rozmowy, w ogóle nie były wykorzystane w żaden sposób.
A może nie muszą być wykorzystane.
No ale po to zostały nagrane, żeby były wykorzystane, to już lepiej je puścić bez tych animacji.
No właśnie, i wtedy można by było puścić to w ramach audycji.
No to mówię, że to byłyby te... Kurczę, trzeba wymyślić jakąś sprytną nazwę marketingową, która uzasadni to, że nie chce nam się montować części materiałów audio.
Może to będzie po prostu radio. I po prostu dać po prostu zdjęcie uczestników. Znaczy nie prawdziwe zdjęcie, tylko taki
Będzie Ryszard FM.
niezły dźwięk, taki pasuje.
Co to za komórka?
<laughs>
Ryszard.
No ale dlaczego ona to robi? Naciskam podłącz telefon, żeby podłączyć go USB. Następnie mi go rozłącza i znowu naciska podłącz telefon. Jest przycisk telefon.
Wyłącz dźwięk chociaż w telefonie.
Nie umiem tego dźwięku wyłączyć, bo nie da się go wyłączyć w ogóle. W ustawieniach próbowałem, nie da się.
O to słuchaj, a jaki to telefon?
Bo to jest połączone z Sony Ericsson, bo to jest połączone z wiadomością SMS jakimś cudem, że
Ryszard, przycisz trochę mikrofon.
To słuchaj, ja to rozwiązuję tak, wyciszając to na maksa, wszystkie możliwe opcje dział.
nie no. Wtedy nie będę wiedział o SMS-ie z kolei.
No to trudno. Nie będzie przynajmniej przeszkadzało nam to w konferencji. A SMS-a może potem to włączyć, no nie? Później.
<laughs> Ojej, dobra. Zmień dźwięki. Ustawienia. Teraz lepiej z tymi...
Aj, jeśli jeszcze raz to zapika, to ja włączę coś ze swojego telefonu.
Teraz jest dobra głośność.
No powiedzmy, że może być.
Ale nie, ja już nie będę ściszył ani zgłaśniał, więc musicie mi teraz powiedzieć, czy ciszej, czy głośniej.
Kukus, powiedz coś.
Mówię coś?
Mówię coś.
Mówię, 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 mówię.
Mówię, mówię, mówię.
Dobra, obaj jesteście na w miarę podobnej głośności.
To jest spoko. To już nie zmieniam.
Pytanie, czy jestem na tej samej głośności co Kukus albo czy Ryszard.
Nie zrozumiałem zdania ostatniego.
Czy jest na tej samej głośności co wy?
Wiesz, jakbyś nie była, to bym powiedział.
Czy ty jesteś?
Tak. Dobra.
No to trudno określić. Masz zupełnie inny tembr głosu i teraz muszę sprawdzić, to jest
A czy ten głosu ma coś do głośności? Do tego, czy urywa uszy, czy nie?
tembr, barwa dźwięku właściwa poszczególnym głosom ludzkim lub instrumentom.
Dobrze, nie musisz mi tego tłumaczyć. <laughs>
Jestem humanistą. <laughs> Jestem humanistą i od czasu, kiedy ludzie znaleźli w moich filmach błędy, w których nieprawidłowo użyłem jakiegoś słowa pojedyncze, to mam na to alergię i sprawdzam w słowniku języka polskiego.
Ja mam na to trochę wywalone. Jak to powiedziałam, myślę, że to jest zbliżone znaczenie.
No, a ja nie mam i będę poprawiał, trudno.
Ale jakby to powiedzieć...
Jest to irytujące, wiem.
Znaczy tak, irytujące jest to, kiedy tobie ludzie wywalają jakieś błędy, które są tak naprawdę minimalne.
A o czym konkretnie mowa?
<laughs>
Ale w sensie mówiłaś tobie w kontekście ogólnym, że jeżeli...
O ogólnym człowieku. Ja tam jestem bardzo ogólnikowa.
Okej, spoko. Spoko.
Jestem ogólnikowa i po prostu... O, zapomniałam, że miałam rysować rysunek. No nie. Znaczy tak, zależy jaka krytyka, bo jak tylko mówią, że to jest brzydkie i takie tam, to co to za krytyka?
Wiesz, rysować rysunek, ale na przykład policjant nie policjantuje i to jest dziwne.
Policjant policjantuje.
Policjantuje?
Tak, a na fortepianie można zafortepianić, a słonia da się zasłonić.
Ale patrz, recenzent recenzuje,
No tak.
konferencję prowadzi konferencję.
Konfederator.
Konferencja konferenduje.
Konferencjanin. Albo konferenczyk.
Chomik chomikuje.
<laughs> Nie, jestem pełen podziwu nad tym, o czym rozmawiamy tak naprawdę.
A jestem pełen podziwu, że to się nagrywa.
Nagrywa?
No.
No właśnie wiem. To jest niesamowite. Wspaniałe.
W sumie to niech się nagra, to jest dobre.
No,
Ludzie na trzeźwo gadają o takich sprawach. Tego prosty wniosek. Alkohol nie jest potrzebny do szczęścia.
Mnie martwi jedna rzecz, że jak wyjdzie za dobrze odcinek, to następnego <laughs> nie zrobimy, bo będzie trudno go nadgonić jakością.
ale widzisz, właśnie o tym, Kugus, mówiłem, że dlatego nie można zmienić studowych konferencji samo audio, bo będą ludzie narzekać, że nie ma twojego montażu. Jeżeli chcielibyśmy zrobić samo audio, to nie trzeba było im pokazać tej lepszej wersji w ogóle. I dlatego musimy zrobić coś nowego, co jest samym audio, a jednocześnie co jakiś czas puścić konferencję z animacją.
No.
Mówię, no to MS Radio.
To będzie MSFM.
MS Radio.
Studowe radio.
Mhm.
No to na to wpadł na siebie iRazor, no nie?
Jedziemy po całości i będzie studowe dysputy. <laughs> I identyczna ikonka jak studowych konferencji, tylko napis dysputy. Sami siebie podrabiamy.
Nie, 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 Ryszard, my tam będziemy na tym jeszcze mieć słuchawki i mikrofony i my będziemy się walić tymi mikrofonami.
Aha, okej. To będą studowe konferencje i studowe dysputy. Spoko.
Myślałem coś, że jak było morze studów, to może jak jest morze, to może coś o falach, a fale są też fale radiowe, więc może coś ten deseń.
A ja żyję nad morzem. Normalnie.
No tak. A ja normalnie żyję tak, że mogę dojechać do morza za 4 złote.
No, jednak ja muszę wydać więcej. <laughs> Bo musiałabym wydać na PKS-a. Ewentualnie pojechałabym rowerem. To ty miałabym za darmo.
Znaczy ja też mógłbym pojechać rowerem, ale jazda rowerem z Gdyni, znaczy z Wejherowa do Gdyni to jest troszeczkę długi dystans.
Moja mama tak jeździła. Z Wejherowa do Gdyni, a nawet z Wejherowa do Gdańska.
Tak?
I, znaczy z Gdańska do Wejherowa przez Gdynię. I potem tak tą samą trasą wracała.
No tak, ale chodzi o to, że to już jest taki dystans, co już trzeba się skupić na tym, żeby dojechać i to już jest problematyczne wtedy, a jak dojeżdżasz po prostu gdzieś rowerem i chcesz siedzieć długo na plaży, no to musisz mieć w miarę blisko mimo wszystko.
Z Krakowa pojadę na rowerze.
Ja dzisiaj miałam fajny dzień. Tak odkryłam parę fajnych miejsc na mieście. Między innymi miejsce, gdzie są same komiksy i mangi.
A co jest fajnego w komiksach i mangach?
Nawet o Lego były.
Aha, to już zacząłem rozumieć.
No, to, że sklep z Lego to pół biedy. Najważniejsze, że wieżę Sarumana widziałaś.
<laughs>
I widziałam cały sklep z Lego. Wielki, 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 wielki. Tam jeszcze były inne takie figury, takie rozstawione wielkie.
Ale z Lotra i Hobbita?
Też.
No nie ma innych wielkich z Lotra i Hobbita.
No to, ale to były jeszcze pudełka takie duże, duże, duże.
Z Lotra i Hobbita. Jakieś sceny tej walki, na przykład, gdzie jest ten troll się pojawia po raz pierwszy. W tym mieście krasnoludów, co opuszczone zostało, nie pamiętam, Moria, o, tam gdzie jest troll się pojawia, był jeszcze taki zestaw. I był jeszcze jakiś inny zestaw, którego nie rozpoznamy konkretnego miejsca, ale też był tam troll.
To musiał być z Hobbita.
Tak, to był z Hobbita. Dwie całe półki od podłogi do sufitu.
No dobrze, super, ale to mnie aż tak nie fascynuje. Bardziej fascynowało, gdyby to miało ceny rozsądniejsze.
Nie?
Dlatego,
Znaczy wiesz, mogę sprawdzić razem ceny. Myślę, że będą rozsądniejsze niż w Polsce. Przy odrobinie szczęścia.
no przy odrobinie szczęścia tak.
Jakby to powiedzieć, mi się wydaje, że jednak w internecie, z internetowego sklepu jednak chyba wychodzi najtaniej. Z jednego powodu. Nie muszą płacić za sklep, tylko mają magazyn tylko.
Fakt, aczkolwiek powiem ci, że wieży Sarumana nie dostaniesz tanio na Allegro ani nigdzie.
Aha. Ale mam na myśli z oficjalnej strony Lego, na przykład taki WH z tymi artystycznymi artykułami, to płyn maskujący miał trochę tańszy niż w sklepie.
Obecnie. Nie, to jest różnie. Co ja chciałem powiedzieć? Nie wiem. Dlatego właśnie zrezygnowałem ze wszystkich pozostałych zestawów z tegorocznego rzutu Lotra i niczego nie ruszam. Nawet jeżeli mi się coś, bo sobie stwierdziłem, że jak oszczędzam na najdroższy zestaw, to nie mogę sobie pozwolić na inne wydatki.
Ile kosztują w Polsce ta wieża Sarumana na przykład?
Nie chcesz wiedzieć, no, ale napiszę ci na dole jaka była.
Mów.
Nie, ja tego nie powiem, bo mnie to przeraża.
Aha. No to na oko to byłoby tak ze 200-150 funtów.
A widzisz, a w USA można dostać za $200 normalnie, no skandal.
No znaczy wiesz, w Ameryce jakby to powiedzieć bardziej ludzi na to stać. Bo jak sobie taki Brytyjczyk zarabia 1000 funtów i to kosztuje te 2000 czy 1000 czy 150 funtów, to jakby to bardziej go stać niż Polaka, który zarabia 1000 złotych.
No, co zakładamy, że średnia wynosi 2000 zł i tyle zarabia Polak, ale i tak to jest pół pensji.
No właśnie, a Anglik sobie bardziej może na to pozwolić, czy Amerykanin.
No tak, tylko że to nie usprawiedliwia tego, że w Ameryce jest taniej. W sensie nie tylko taniej dla Amerykanina, ale taniej w ogóle.
Jest taniej w Ameryce dlatego, że nie muszą tego doprowadzać statkiem. Po drugie, utrzymać sklepy i te zamówienia w Polsce i kosztuje trochę więcej, bo to jeszcze trzeba dotransportować.
Ale wiesz, fabryka Lego też jest w Europie, więc jeżeli chodzi o transport, to
Aha, może właśnie, może dlatego tam mają w Ameryce taniej.
No tak, ale nie, po prostu absurd to jest dla mnie zupełny, ale trudno i tak.
Bo Ameryka
generalnie Lego strasznie zależy, żeby zdobyć ten rynek amerykański, bo oni tam dużo zarabiają na tym, a konkurencja też nie.
jest duża, taka duża, tłusta krowa. Jeżeli będzie miał tak właśnie dobrą, smaczną, tanią trawą, to ona będzie chętniej przychodziła do nas niż do innych takich.
Dlaczego kiedy powiedziałeś krowa, skojarzyło mi się to z moją osobą?
<laughs>
Przepraszam. Ja zapomniałam, że lubisz krowy. Ale myślę, że polubiłbyś Amerykę.
Właśnie, Ryszard, to jest krowa czy to jest byk?
Znaczy, wiesz co? Z tego, co obserwuję, to w przeciwieństwie do takich koni na przykład, które najzwyczajniej w życiu są na tyle umowne, że nie mają narysowanych żadnych, znaczy stworzonych z klocków żadnych genitaliów, to te krowy oto mają takie zwisające wymiona do mleka i w związku z tym to są tylko krowy.
Fiona.
Ale zdaje się, że można im te wymiona wyjąć, no nie?
Chyba nie.
Ja coś kojarzę, że był taki klocek z wymionami.
No dobra.
Nie próbowałem rozkładać tej krowy i
<laughs> Zrobić byka.
tak,
A to teraz wiem, czemu to jest tylko łeb tej krowy, a nie cała.
jeszcze za chwilę Kukus mi powiesz, że tego klocka się nie wyjmuje, tylko obraca na drugą stronę i jest odpowiednik tego, co ma byk, tak.
A próbowałeś?
<laughs> Dać klejowi do obrobienia. I będzie ten klocek wyglądał jak to, co ma byk.
Tak.
Ale faktycznie, bo jakby rozebrać konia na dwie części, on tam genitaliów nie ma, to wsadzić zamiast głowy konia głowę krowy i masz już byka.
Ale ten byk, ja tak patrzę, że ta krowa jest taka na tym awku Ryszarda jest taka okrągła. I chyba jednak by nie pasowałaby całkiem do konia, który jest po prostu taki płaski.
Nowy gatunek by powstał. Ale jest też ten nowy koń.
Nie widziałam go jeszcze.
Bo jemu się jeszcze ruszają te tylnie łapki z tyłu.
Uuu.
No i tutaj Ryszard powinien się wypowiedzieć odnośnie zestawu z Gandalfem.
Właśnie notka, jak ci się miniaturki podobało na moim kanale.
<laughs> Nie widziałam ich.
To ci zalinkuję i popatrz. Chodzi o to z zielonym tłem i z podpisem recenzja, bo nie wszystkie jeszcze zrobiłem.
Dobra, zobaczymy, co tam jest. Tylko
Wiecie, że ta rozmowa z krową też się nagrała?
No super. No, to Kukus będziemy mieli coś na auto.
nagrałeś to?
No nagrałem.
Okej. <laughs> Okej. Jest autoreklama. A teraz wam porobię hałasu. Gdzie to jest to zmienić coś tam zielone? Aha, to leci.
To jak wyglądają filmy, żeby je kliknąć. Te obrazki małe. Z zielonym tłem i z podpisem recenzja.
Tu ciężko w ogóle coś znaleźć, bo to zaraz coś mi odtwarza i nie wiem, o co tu chodzi.
No to wyłącz to, coś odtwarza.
Dobra, daję bezpośredni link do tego, bo nie znajdę.
Nie widzisz miniaturek?
Nie.
Zjeżdżasz na dół i tam różne zdjęcia zestawów z podpisem recenzji.
Ach. Tak, ale mi się zaraz coś tu włącza i ciebie przestaje słyszeć. Ej, nawet nie mogę tego zatrzymać. O.
No i teraz możesz...
Gdzie to ma być? Które?
No...
O, zaczekaj, pauza.
Dobra, mam lepszy pomysł. Czy już znalazłaś coś?
Ona się chyba rozłączyła.
Ale rozłączyła na stałe? To było dziwne. O czym rozmawialiśmy, Kukus?
A już nie pamiętam.
Aha, o tych konferencjach audio. Ty serio chcesz zrobić oddzielny cykl? To nie będzie wyglądało trochę jak...
Znaczy powiem tak, że jak będziemy mieć słabsze odcinki, no to zamiast montować, wiesz, wersję rysunkową, to będzie forma audio, ale nie wiem, to mi po prostu zaproponowała ta moderatorka. Ona powiedziała, że nie wszyscy mają czas, żeby oglądać rysunki, a na przykład jak coś robi, to może słuchać. Tylko że wiesz, coś podobno na forum tam u nich było, że jakieś takie słuchowiska robili. Tam mieli jakiś przygotowany scenariusz i czytali go.
To poza tym zdobyłem jakby kolejną saszetkę do listy do zrobienia z nimi recenzji. Problem polega na tym, że czym dłużej się coś przytrzymuje, uważając, że to nie jest dobry moment, tym trudniej znaleźć dobry moment.
Ja znalazłem w końcu odpowiedni moment i tę łódź wreszcie zrecenzowałem.
Czekaj, powiedziałem ci, jaka to jest saszetka?
Właśnie nie wiem, z Kobi?
Skobi, Monster, potwory i zombie.
Mhm.
Ale jedno mi się nie podoba, bo walnęli jakąś nalepkę sklepową, jak mi się wydaje, nie wiem, z jakimś napisem dotyczącej licencji czy coś takiego, nie wiem. Nie po polsku w każdym razie. I centralnie nalepili to na spis postaci. To będzie trzeba, jeżeli będę chciał w recenzji wykorzystać i pokazać spis postaci, to będę musiał to drapać, a to nie należy do rzeczy najwspanialszych.
Ma zdrapania czasem woda pomaga.
Ale co? Ale tego to ja bym w ogóle nie opublikował. Mówię ci, że to byłoby na 10. konferencję.
No to w radiu tak na przykład jest często jakiś Tok FM, RMF FM.
A co w sumie oznacza skrót FM?
To chyba od fali radiowych jest.
To może zrobimy po prostu Stud FM. Ludzie mają na swoich kanałach mnóstwo serii, nie możemy się bać tworzyć nowych nazw i nowych pomysłów, byleby tylko po powstaniu Stud FM kontynuować i konferencję i Stud FM. Tylko że ile mam, Kukus, policz, ile mam już materiałów, tak naprawdę? Ile już było rozmów z Grodkiem?
No już trochę było, nawet nie wiem, to myślę, że z między 10 a 20 co najmniej.
No właśnie. No i nie nadążamy po prostu z tym. To co, Kukus, jedziemy z tym koksem? Jako Stud FM?
A ty wiesz, jeszcze mogę te stare materiały wykorzystać.
Stare, czyli które?
No powiedzmy jest jakaś rozmowa, nie wiem, na przykład o tych rozmowach Kobi.
Mam to nagrane, jak żeśmy z Gorodkiem gadali.
No i właśnie, no właśnie, no właśnie, no.
No to możemy właśnie z tego zrobić słuchowisko, a inne najwyżej weźmiemy resztę do tego wideo.
Można zrobić słuchowisko. No można. No i widzisz, Kubuś, teraz wystarczyłoby, żebyś obrobił audio do tego.
Prawdę chyba obrobiłem już kiedyś.
Tak? W sensie powycinałeś wszystkie...
Właśnie nie pamiętam, czy konkretnie z tym Kobi, czy nie, ale wiem, że trochę segregowałem tego.
Gdybyś miał to coś tam z Kobi, nie z Kobi, ten, no to może moglibyśmy ruszyć z tym Stud.FM, tylko że jeżeli Stud.FM miałby mieć cały czas ten sam obrazek, to ja proponuję bardzo popracować nad tym obrazkiem.
No spoko.
Super zachęcający, bo w końcu on nie ma być na ekranie przez 10 sekund, tylko przez kilkanaście minut, czy kilka minut.
No przynajmniej miniaturkę będziesz mieć od razu.
No właśnie. I tak to nie jest problem, mógłbym po prostu wziąć ten obrazek, który byś zrobił i podać jako niestandardową miniaturkę zaraz. System ten jest bardzo łatwy w obsłudze i piękny. To właśnie jest plus. Tylko przegląd katalogów trzeba jakoś zrobić, a go się nie da puścić jako Stud.FM, <laughs> bo ludzie mnie uduszą, jak zrobię przegląd katalogów, bo oni nie mają dostępu do katalogu, to zrobiłem przegląd katalogów w formie audio.
<laughs> To będzie żart na 1 kwietnia.
O,
<laughs> I widzisz, sam na to wpadłeś.
ale to dlaczego na pierwszego? Teraz muszę.
No spoko, spoko, tylko nie wiem, co na to ci, co będą oglądać. To co, chcesz to nagrać?
Co nagrać?
<laughs> No pierwszą rozmowę tam, no wiesz, Stud.FM dotyczącą katalogu na rok 2013.
No ale rozmowę o katalogu mamy.
No wiem, to co, chcesz tam to wykorzystać?
Nie wiem, tylko właśnie musielibyśmy mieć wstęp taki, wstęp dźwiękowy, w sensie, że mówimy, że to jest Stud.FM.
Chyba że po prostu ten, wezmę, jak ty mówisz, Stud.FM, zrobię z ciebie taki głos robota, jak to kiedyś zrobiłem i będzie. A może gdyby po prostu to, co my teraz mówimy, nagrać i po prostu puścić na kanał jako tak zwany materiał testowy i zobaczyć, co widzowie powiedzą na ten temat.
Ale Stud.FM będzie regularny, mi się wydaje. To 2 tygodnie.
Już bardziej regularny, no bo jest mniej obrobienie, tylko dźwięk trzeba obrobić.
No i to byłoby bardzo łatwe do załatwienia, po prostu nawet jeżeli by się nam skończyło materiały, to raz na 2 tygodnie moglibyśmy nawet w dużej zawierusze usiąść na godzinę i porozmawiać przecież.
I wyciąć z tego fragment.
No właśnie, to w sumie nawet ty też mógłbyś wycinać, bo też się na tym znasz, nie tylko ja.
No w audio tak.
No.
Czy ja też na nim będę?
O, siema.
Tak, będziesz. Notka, skąd się wzięłaś? W którym momencie?
Z kosmosu.
Urwała się spod choinki.
<laughs>
A właśnie, Rysiu, nie będę ci przeszkadzała, jeżeli zadam ci takie pytanie. Bo co się stało z tą aferą na YouTube?
O czym?
Z jakimś oszustem.
A to ktoś się pode mnie podszył i trzeba było faceta zlikwidować, wysyłając najpierw do YouTube'a zapytanie o to, a potem skan paszportu, żeby udowodnić, że to ja nazywam się Ryszard Kowalak.
Amputować.
Jeszcze musiałem nawet zaznaczyć taką opcję. Oświadczam, że zdaję sobie sprawę, że składanie fałszywych zeznań, coś takiego niczym u Anny Marii Wesołowskiej. I oświadczyłem oficjalnie jako Ryszard Kowalak, że nie jestem właścicielem kanału Ryszard Kowalak i usunęli kanał Ryszard Kowalak.
No bo masz jeszcze kanał Ryszard Alemą Kowalak.
No właśnie, on stworzył kanał Ryszard Kowalak, spryciarz.
Ej, a teraz on może zrobić kanał Kowalak Ryszard?
Możliwe.
Ale wtedy ja jeszcze raz to zgłoszę, a jeżeli zrobi trzeci kanał, to już wtedy będę mógł to zgłosić nawet na policję <laughs> jako osobę, która stale się pode mnie podszywa. I wtedy przyjdą do tego dwunastolatka i na nie...
Skąd wiadomo, czy to dwunastolatek, skoro jest tak zdolny, by się podszywać.
Znaczy, czy on to zrobił jakoś super umiejętnie? Nie wiem.
Nie, ale zrobi to dostatecznie wrednie.
A to w sumie jest dziwne, bo ty się zawsze przedstawiasz i tutaj jeszcze czy musisz udowadniać YouTube'owi, że ty to ty.
Bo ja bym się mógł nazywać teoretycznie, nie wiem, Andrzej i za każdym razem podkreślać, że się nazywam inaczej, żeby się podszyć pod inną osobę, wiesz.
No tak.
I nawet to byłoby logiczne pod względem osoby, która to ogląda, bo jaki normalny człowiek podkreśla za każdym razem, kiedy gapi się w kamerę, jak się nazywa.
No. <laughs> Żaden, żaden normalny człowiek. <laughs>
Dobrze, że to się nie nagrywa.
Szkoda się szkoda.
Chociaż, czekaj, zobaczę, bo coś nie jestem pewien. A nie, nagrywa się.
<laughs>
Yes!
Nie no. Kukus.
Ale i tak potem Ryszard będzie musiał przesłuchać to wszystko i stwierdzić, czy mu się podoba, czy nie.
Jeżeli tak to skasuję.
No właśnie.
Do tego stosu ze śmiesznymi sytuacjami.
No spoko, no zawsze coś dodatkowego będzie.
Poważnie nie śmiał, bo to mimo wszystko była chamska sytuacja ze strony człowieka.
No wiem.
Znaczy, może całej sytuacji byśmy nie przedstawili, ale ten moment, że Kukus nagrywasz? Nie. Serio? Tak.
Coś ten deseń.
Albo to z tym podszywaniem ten fragmencik. No bo kto to normalny, co za każdym wideo podkreśla, jak się nazywa.
No ale właśnie o tym mówię, że nie podoba mi się w ogóle ta sytuacja z tym podszywaniem się. Nie potrafię się z tego śmiać w momencie, w którym pojawiają się ludzie, którzy nie mają życia do tego stopnia, że siedzą i się bawią w zakładanie kont fałszywych pod inne osoby.
No tak, no to nie jest śmieszne.
To co, Kukus? Robisz obrazek i puszczamy w tym tygodniu pierwszy odcinek pilotażowy?
No spokojnie, no ale przydałoby się coś powiedzieć.
Coś powiedzieć o czym?
No co to będzie?